Dzień dobry, witamy wszystkich kibiców na terenie Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej, ale również nie tylko. Dzisiaj trzynasty piątek, najlepszy dzień na losowanie Pucharu Polski. Nie rozpieszcza nas pogoda, nie rozpieszcza nas internet. Mamy nadzieję, że nie będzie żadnych technicznych przeciwwskazań, aby to losowanie płynnie się rozpoczęło i zakończyło. Bez względnej zwłoki oddaję głos wiceprezesowi Łukaszowi Czajkowskiemu, aby przybliżył Państwu technikalia dotyczące naszego losowania.
Dzisiejsze losowanie podzielimy na dwie części. W pierwszej części wylosujemy pary jednej ósmej e, finału w strefie Wrocław oraz ćwierćfinałów w strefie Legnica i po krótkiej przerwie technicznej e, przeprowadzimy losowania ćwierćfinałów w strefie Wałbrzych i w strefie Jelenia Góra. E, dzisiejsze losowanie nie ma specjalnych obostrzeń z racji tego, że w jednej ósmej w strefie Wrocław nie mamy zespołów, dwóch zespołów z tego samego klubu, więc nie ma specjalnych dodatkowych obostrzeń. Podobnie jeśli chodzi o inne strefy, gdzie w jednej czwartej już w zasadzie żadnych dodatkowych obostrzeń do rozlosowania par również regulamin nie przewiduje. W związku z tym losowanie odbywać się będzie w następujący sposób. Wylosujemy pierwszą kulę, następnie drugą kulę i te dwie wylosowane drużyny utworzą pierwszą parę, najpierw jednej ósmej strefy Wrocław, później sukcesywnie w pozostałych strefach jednej czwartej finału. Jeśli chodzi o to, kto będzie gospodarzem danego meczu, to zgodnie z regulaminem decydować będzie e, miejsce w tabeli rozgrywkowej na koniec sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego lub, miejsc, lub występowanie w tym sezonie w niższej klasie rozgrywkowej niż, niż rywal, którego dolosujemy do danej pary. Myślę, że żadnych dodatkowych wyjaśnień w tym zakresie dzisiaj nie potrzebujemy, więc możemy śmiało przystąpić do losowania. Zaczynamy, tak jak już powiedziałem, od strefy Wrocław i losowanie jednej ósmej finału Jaxan Dolnośląskiego Pucharu Polski w tej strefie.
No to zaczynamy. Mam nadzieję, że kluby będą zadowolone z tego losowania. Oho, już się zaczyna. Kulki są dosyć dobre, więc Piast Rzewniki Wrocław.
No tak, mamy za dobre kulki.
Pierwszy zespół Piast Żerniki Wrocław występujący w tamtym sezonie w A-klasie zakończył te rozgrywki na drugim miejscu w tabeli.
Nie wiem, kto to, kto to zakręcał, ale, ale bardzo dobrze to zrobił. Piast Żmigród.
Piast Żmigród, więc tu mamy ewidentnie wskazanie. Gospodarzem tej pary będą, e, będzie zespół z Wrocławia, Piast Żerniki Wrocław kontra Piast Żmigród
Moto Jelcz Oława.
Moto Jelcz Oława, kolejny zespół czwartoligowy obok Piasta Żmigród.
To nowy zakup tych kulek? Chyba, chyba nowy zakup, dlatego jeszcze nie, nie wyrobione. Pierwszy K S Ślęza Wrocław. Bardzo ciekawy, bardzo ciekawy mecz.
O, i tutaj mamy, tutaj mamy bardzo ciekawy mecz. Czwartoligowiec Moto Jelcz Oława podejmie trzecioligowy zespół pierwszego K S Ślęzy Wrocław. Trzecią parę
Orzeł Marszowice.
utworzy Orzeł Marszowice, a jego rywalem
Jego rywalem okaże się zespół Galacticos Solna.
Galacticos Solna kontra Orzeł Marszowice. Z racji tego, że Galacticos Solna w zeszłym sezonie zakończyła rozgrywki klasy okręgowej na miejscu dwunastym, Orzeł Marszowice na miejscu dziewiątym, stąd gospodarzem będzie Galacticos Solna.
Następna para. Sokół Marcinkowice.
Sokół Marcinkowice, dwunasty zespół poprzedniego sezonu rozgrywek A-klasy.
I przeciwnik Błyskawica Gać po sąsiedzku.
Błyskawica Grać, czyli pierwszy zespół od klasy okręgowej grupy wrocławskiej. Z racji tego Sokół Marcinkowice gospodarzem tego meczu.
Korona Osiek.
Korona Osiek, chyba ostatni w tej strefie przedstawiciel B klasy. A już A, A klasy, przepraszam.
Nie degradujmy od razu.
I przeciwnikiem Olimpik Junior Wrocław.
Olimpik Junior Wrocław.
Byłem na tym meczu, jak grali z Zielonymi Rakoszyce. Bardzo fajni, bardzo fajni chłopcy z Olimpika. Wynik dwanaście zero na, na korzyść juniorów, więc równie będzie ciekawy mecz z Koroną Osiek.
No i w tym, w tym wypadku gospodarzem oczywiście Olimpik Junior Wrocław.
W K S Śląsk Wrocław.
W K S drugi Śląsk Wrocław, czyli trzecioligowy zespół poprzedniego sezonu, bo cały czas mówimy o tym, że liczy się miejsce w tabeli czy w rozgrywkach w poprzednim sezonie.
I kto jest tym szczęśliwcem? Zobaczymy. Energetyk Siechnice.
Energetyk Siechnice, w poprzednim sezonie drugi zespół A-klasy wrocławskiej, w związku z tym oczywiście gospodarz tego, tej pary.
Polonia Środa Śląska.
Polonia Środa Śląska, w poprzednim sezonie trzynasty zespół czwartej ligi
Zenit Międzybórz.
kontra Zenit Międzybórz, czyli czternasty zespół poprzedniego sezonu e, rozgrywek do, e, Koleje Dolnośląskie czwartej ligi. W związku z tym to Zenit Międzybórz będzie gospodarzem tego meczu.
I już ciężkie działa. Barycz Sułów.
Barycz Sułów, trzeci zespół poprzedniego sezonu Koleje Dolnośląskie czwartej ligi
G K S Mirków. Mirków Długołęka.
kontra G K S Mirków Długołęka, gospodarzem G K S Mirków Długołęka, trzeci zespół klasy okręgowej w poprzednim sezonie. Więc mamy wszystkie pary strefy jednej ósmej finału strefy Wrocław rozlosowane. Przypomnijmy: Piast Żerniki Wrocław kontra Piast Żmigród, Moto Jelczoława kontra pierwszy K S Ślęza Wrocław, Galacticos Solna kontra Orzeł Marszowice. Rywalem Sokoła Marcinkowice będzie Błyskawica Gać. Juniorzy Olimpiku Wrocław podejmą Koronę Osiek. Energetyk Siechnice zagra z rezerwami W K S Śląsk Wrocław. Zenit Międzybórz na własnym stadionie podejmie Polonię Środa Śląska, a G K S Mirków Długołęka zagra z Baryczą Sułów.
W tym momencie przejdziemy do losowania jednej czwartej finału strefy Legnica.
No i zobaczymy, kto będzie tworzył pierwszą parę tych rozgrywek. Odra Ścinawa,
Odra Ścinawa w poprzednim sezonie szósty zespół klasy okręgowej.
Chojnowianka Chojnów,
Rywalem Chojnowianka Chojnów, piąty zespół klasy okręgowej, w związku z tym to Odra Ścinawa będzie gospodarzem tego spotkania. Druga para ćwierćfinałowa.
Prochowiczanka Prochowice,
Prochowiczanka Prochowice, jedenasty zespół czwartej ligi poprzedniego sezonu
Sparta Grębocice,
kontra Sparta Grębocice, która w poprzednim sezonie wygrała rozgrywki klasy okręgowej legnickiej i to Sparta Grębocice będzie gospodarzem tego meczu.
Iskra Księgnice.
Iskra Księginice, piętnasty zespół Kolei Dolnośląskie czwartej ligi poprzedniego sezonu. Trudne zadanie dzisiaj.
Nie, nie, do, do, dobre, dobre kulki, tak? Nie, nie są za luźne. Górnik Złotoryja,
Górnik Złotoryja. Ósmy zespół Koleje Dolnośląskie czwartej ligi w poprzednim sezonie, czyli spotkanie Iskra Księginice, Górnik Złotoryja. I ostatnia para,
Miedź Druga Legnica.
Miedź dwa Legnica, czyli zwycięzca poprzedniego sezonu Koleje Dolnośląskie czwartej ligi,
Znowu jest problem mały. Znowu jest problem mały. O, poszło. Górnik Polkowice.
Górnik Polkowice.
Bardzo ciekawy mecz.
Trzecioligowy Górnik Polkowice, no z racji Ligi to gospodarzem Miedź dwa Legnica oczywiście. Mamy wszystkie cztery pary ćwierćfinałów w strefie Legnica. W pierwszym meczu Odra Ścinawa podejmować będzie u siebie Chojnowiankę Chojnów, Sparta Grębocice. Na swoim stadionie podejmować będzie Prochowiczankę Prochowice. W trzecim ćwierćfinale Iskra Księginice zagra z Górnikiem Złotoryja, a w czwartym ćwierćfinale rezerwy Miedzi Legnica podejmować będą na własnym obiekcie Górnik Polkowice. Teraz zapraszamy Państwa na chwilę przerwy technicznej. W tym czasie e, krótki spot i materiał Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej, a po chwili wracamy do losowania strefy Wrocław i strefy Jelenia Góra.
Myślę, że mecz zamknięty, obie strony bardzo mocno gdzieś tutaj się nastawiły na, na, na tą taktykę i, i faktycznie było to widać. Bardzo często to gdzieś tam, czy my oddawaliśmy pole Karkonoszom, broniąc w niskim, w niskiej obronie i czekając na swoje szanse z kontrataków, czy ewentualnie gdzieś po stałych fragmentach gry. Oczywiście gdzieś tam były momenty, gdzie wychodziliśmy wyżej, natomiast tak jak pan powiedział, na pewno dla kibiców tych emocji tak dużo w trakcie meczu nie było, bo, bo mówię, i z naszej strony to był mecz, ogólnie mecz zamknięty, to, to też bardzo często Karkonosze oddawały nam z kolei pola, gdzie, gdzie my graliśmy w ataku pozycyjnym, natomiast Karkonosze czekały na swoje momenty, szanse. Jasne, tych sytuacji też nie było zbyt wiele, jak na lekarstwo. Na pewno jedna taka groźna sytuacja tutaj Karkonoszy, słupek po stałym fragmencie gry i wybijaliśmy gdzieś tutaj z, z, sprzed linii Maciek Bachta. Natomiast no, my też mieliśmy swoje szanse, czekaliśmy na nie. Były momenty, może nie były to jakieś bardzo klarowne sytuacje, natomiast, natomiast gdzieś po stałym fragmencie też, też stworzyliśmy zagrożenie. Natomiast tak jak powiedzieliśmy, no, mecz, mecz zamknięty, mecz tak naprawdę do, do jednej bramki, ale myślę, że emocji, emocji sporo w tych serii rzutów karnych i, i, i to my wytrzymaliśmy gdzieś mocniej mentalnie te, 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 tą końcówkę i, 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 i akurat tą serię rzutów karnych, więc super, cieszę się i, i zabieramy puchar do, do domu.
Mecze piękne dla kibiców są e, słabe dla trenerów. Ja uważam, że w jedną i w drugą stronę ten mecz mógł się potoczyć, natomiast doświadczenie zawodników z obu stron, jeżeli chodzi o taktykę, jeżeli chodzi o e, cierpliwość, otwartą, otwartą grę bez, z zabezpieczeniami. Tak to widowisko dzisiaj wyglądało. Finałów się pięknie nie gra, finały się wygrywa lub przegrywa w naszym przypadku. Na pewno szkoda tych ostatnich piętnastu minut, bo fizycznie naprawdę dominowaliśmy, szkoda tych przerw z racami, z urazem. Troszeczkę Barycz odetchnęła. Natomiast chciałem pogratulować Baryczy. Buduje się tam zespół, infrastruktura, naprawdę duży szacunek dla rozwoju tego klubu i I takie jest życie, że, że raz w piłce szczęście odbiera, raz daje. Dobrze, że Karkonoszom nie, nie dało, nie dało w, dzisiaj, a dało na przykład przy awansie, bo dwukrotnie w rzutach karnych Karkonosze rozstrzygały, a dzisiaj pech, no to już jest loteria. Duży szacunek za, za zaangażowanie w tym meczu dla moich zawodników i jeszcze raz gratulacje do Barycz.
Myślę, że mamy bardzo dobry zespół jak na warunki czwartoligowe. Tu, nie, tu nic nowego nie powiem, więc mecz był równorzędny, widać było troszeczkę, że każdy był taki troszeczkę kalkulowany w pewnych momentach ten mecz. Nie był wielkim widowiskiem, no bo zero zero, tak, ale jeżeli chodzi o taktyczne rzeczy, wydaje mi się, że my bardzo dobrze graliśmy, kontrolowaliśmy, mieliśmy może trzy jakieś proste błędy, które wynikały tylko z naszej, z, z naszych błędów, tak? E, może poza jedną sytuacją e, Karkonosz w pierwszej połowie, a tak wydaje mi się, no taki typowy mecz zero zero i wyczekiwanie rzutów karnych.
Na pewno chciałbym, żeby to był zespół z wyższej ligi, bo, bo fajnie się sprawdzić na tle takiego zespołu, fajnie, czy to, czy to z pierwszej ligi, czy z ekstraklasy, fajnie gdzieś pokazać się kibicom w, gdzieś tam na, na, na tle zespołu z wyższej ligi. Poszedłem śladami Grześka Kotowicza, bo on akurat zdradził, że <laughs> Śląsk Wrocław, no na pewno byłoby to super, kolejna sentymentalna podróż i, i, i nie ukrywam, że wyeliminowaliśmy, wygraliśmy wcześniej w tym na szczeblu wrocławskim ze Śląskiem dwa Wrocław. No super byłoby zagrać z pierwszym Śląskiem. Myślę, że no, to byłoby też fajne, fajne, fajne wydarzenie i, i spełnienie marzeń.
Chciałoby się grać z najlepszymi, czyli z drużynami z Ekstraklasy. Chciałbym zagrać z każdym moim byłym klubem, więc no tego sobie życzę i myślę, że też wszystkim działaczom klubu, zawodnikom, trenerom, bo z kim jak z kim, ale najlepiej się gra z najlepszymi.
Witamy po przerwie, przystępujemy do dalszej części naszego losowania. Osobiście chciałem pozdrowić pana Janka Kowalskiego, który w komentarzu wrzucił, że za moich czasów nie było jajek niespodzianek, więc mam kłopoty z otwieraniem tych kulek. Być może tak jest, ale postaram się poprawić. Ta To, to dzisiejsze losowanie pozwoli mi tą, te, te, te techniki opanować, więc Łukasz, proszę bardzo, przedstaw dalszą część naszego losowania.
Dalszą część losowania poprowadzimy podobnie jak pierwszą część. Przystąpimy najpierw do losowania ćwierćfinalistów i par ćwierćfinałowych w strefie Jelenia Góra. Następnie na koniec przystąpimy do losowania strefy, strefy Wrocław. Zasady tożsame do tych, które omawialiśmy w pierwszej części losowania, więc myślę, że spokojnie możemy przystąpić do losowania strefy Jelenia Góra.
No dobrze, zobaczymy, kto będzie pierwszym szczęśliwcem. Muszę się przyłożyć, żeby nie było więcej komentarzy dotyczących umiejętności otwierania kulek. Włókniarz Leśna
Włókniarz Leśna w poprzednim sezonie piąty zespół Jeleniogórskiej klasy okręgowej.
i Wiktoria Jelenia Góra.
Wiktoria Jelenia Góra, podobnie Jeleniogórska okręgówka w poprzednim sezonie szóste miejsce, więc to Wiktoria Jelenia Góra będzie gospodarzem starcia z Włókniarzem Leśną.
Zaczęło się. No, poszło. Dobrze. Coraz lepiej, coraz lepiej. Udaje się coraz lepiej. Hutnik dwa Pieńsk, Twardy Świętoszów. A już Łukasz wytłumaczy dlaczego.
Tutaj, tutaj mamy nierozegrane jeszcze do tej pory spotkanie rezerw Hutnika Pieńsk z Twardym Świętoszów. Ten mecz w przyszłym tygodniu. W związku z tym dolosujemy do tego, do tej pary zespół rywali i po analizie miejsca w poprzednim sezonie i po rozstrzygnięciu tego meczu będzie znany gospodarz tej pary. No chyba że los wylosuje nam jakiś oczywisty, oczywiste rozwiązanie.
G K S Raciborowice.
G K S Raciborowice, czyli zwycięzca A-klasy poprzedniego sezonu. W związku z tym no mamy tutaj sytuację, gdzie B-klasowy Hutnik dwa Pieńsk, w zeszłym sezonie występujący właśnie w B-klasie, i jego rywal Twardy Świętoszów, rywal w jednej ósmej finałów na szczeblu strefy Jelenia Góra. Te występujący w tamtym sezonie również w klasie okręgowej, a G K S Raciborowice zespół, zespół A-klasowy. W związku z tym, w zależności od rozstrzygnięcia tego pierwszego, pierwszego meczu jednej, jednej ósmej finału, będziemy znali gospodarza. Jeśli zwycięsko z tego pojedynku wyjdzie Hutnik dwa Pieńsk, to on będzie gospodarzem starcia ćwierćfinałowego. Jeśli zwycięży Twardy Świętoszów, gospodarzem starcia ćwierćfinałowego będzie zespół G K S Raciborowice.
Czarni Przedwojów.
Czarni Przedwojów, siódmy zespół poprzedniego sezonu rozgrywek A-klasy,
Łużyce Lubań.
kontra Łużyce Lubań, zespół Koleje Dolnośląskie czwartej ligi. Tutaj oczywisty gospodarz Czarni Przedwojów będą podejmować na własnym obiekcie drużynę Łużyc Lubań.
Kulki trzeszczą, ale, ale, ale wytrzymują. Karkonosze Jelenia Góra.
Jedyny w tym zestawieniu trzecioligowy zespół, więc mamy tutaj oczywistość, że będzie to gość w tej parze, a gospodarzem oczywiście Apis Jędrzychowice.
Jędrzychowice.
I poznaliśmy pary ćwierćfinałowe w strefie Jelenia Góra. Wiktoria Jelenia Góra na własnym stadionie podejmować będzie Włókniarz Leśna. Para, która, której gospodarz wyjaśni się po rozegraniu jednej ósmej finałów w strefie Jelenia Góra. Hutnik dwa Pieńsk lub Twardy Świętoszów. Rozgrywać ten mecz będą z zespołem G K S Raciborowic. Czarni Przedwojów będzie na własnym stadionie podejmować zespół Łużyc Lubań, a Karkonosze Jelenia Góra pojadą do Jędrzychowic na mecz z Apisem.
Myślę, że tutaj koledzy nie są zadowoleni z tego losowania. No ale trudno, biorę, biorę to na klatę.
No, taka powtórka finału zeszłorocznego, więc już, już na etapie ćwierćfinałów.
Tak, tak, dokładnie tak.
Za nami strefa Jelenia Góra. Rozpoczynamy losowanie w strefie Wałbrzych. Ostatnie dzisiejsze losowanie.
Zdrój Jedlina Zdrój.
Zdrój Jedlina Zdrój, siódmy zespół poprzedniego sezonu klasy okręgowej.
Lechia Dzierżoniów.
Kontra czwartoligowa Lechia Dzierżoniów. Ten mecz w Jedlinie Zdroju.
Zamek Kamieniec Ząbkowicki lub Polonia Stal Świdnica. Za chwilę też Łukasz wytłumaczy dlaczego.
To też zaległe spotkanie jednej ósmej finału na szczeblu strefy Wałbrzych. Ten mecz w przyszłym tygodniu i od tego, kto zwycięży, prawdopodobnie zależeć będzie też, kto będzie gospodarzem kolejnej pary. Zobaczymy, kto jest, kto będzie rywalem tych, któregoś z tych dwóch zespołów.
Cukrownik Polonia Pszenno.
Cukrownik Polonia Pszenno i to wszystko nam wyjaśnia, bo Cukrownik Polonia Pszenno w poprzednim sezonie y, drużyna zajęła drugie miejsce w rozgrywkach wałbrzyskiej A-klasy, a y, zespoły Zamka Kamieniec Ząbkowicki, które, y, który zakończył poprzedni sezon na jedenastym miejscu klasy okręgowej, lub Polonia Stal Świdnica, która występowała w Koleje Dolnośląskiej czwartej lidze w poprzednim sezonie, y, podobnie jak występuje obecnie. W związku z tym wiemy, że to Pszenno będzie gospodarzem tej pary.
Nowe kulki niestety. Nowe kulki, ale odporne na otwieranie. Słowianin Wolibórz.
Kolejny zespół Koleje Dolnośląskie czwartej ligi.
No, jest odporna kulka znowu. Niestety. Jest. Udało się znowu. L K S Bystrzyca Górna lub Bielawianka Bielawa.
Podobna sytuacja. Tutaj y, sytuacja również w miarę rozstrzygnięta, dlatego że oba zespoły w poprzednim sezonie występowały w klasie okręgowej. W tej chwili Bielawianka w Koleje Dolnośląskie czwartej lidze, ale gospodarzem będzie któryś właśnie z tych dwóch zespołów wymienionych na końcu, czyli L K S Bystrzyca Górna lub Bielawianka Bielawa, a ich rywalem Słowianin Wolibórz.
I ostatnia para, tutaj już
Polonia Stal Świdnica, Liga Dolnośląska Juniora.
tu mamy już pewność, że gospodarzem tego meczu będą juniorzy Polonii Stali Świdnica, a ich rywalem
A K S Strzegom lub Orzeł Ząbkowice Śląskie.
podobna sytuacja. Ten mecz również w najbliższym tygodniu, więc poznaliśmy cztery pary ćwierćfinałowe w strefie Wałbrzych. Zdrój Jedlina Zdrój na własnym obiekcie podejmie czwartoligową Lechię Dzierżoniów. Cukrownik Polonia Pszenno zagra ze zwycięzcą meczu jednej ósmej finału Jaxan Dolnośląskiego Pucharu Polski w strefie Wałbrzych, czyli Zamkiem Kamieniec Ząbkowicki lub Polonią Stalą Świdnica. L K S Bystrzyca Górna lub Bielawianka Bielawa zagrają ze Słowianinem Wolibórz, a Polonia Stal Świdnica, zespół występujący w Lidze Dolnośląskiej Juniorów, podejmować będzie na własnym obiekcie A K S Strzegom lub Orła Ząbkowice Śląskie.
Trzynasty piątek. Pa-, pada, ale jakoś nam się udało do, dokończyć to, to losowanie, mimo moich problemów z, z otwieraniem e, kulek.
Trzynasty piątek.
E, być może pomysł, który nam jeden z internautów podrzucił, żeby zamienić na jajka niespodzianki, pewno, pewno da się to zrobić. Dziękujemy.
Dziękujemy Państwu za dzisiejsze losowanie. Zapraszamy na boiska. Do zobaczenia w kolejnym losowaniu Jaxan Dolnośląskiego Pucharu Polski.